Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery A C Milanu. Dzisiaj rozpoczynamy od naprawdę trudnego starcia z Romą, a następne spotkania powinny być już trochę prostsze, bo czeka nas mecz z Genoą, Spal, do tego Lazio, no i na sam koniec bardzo trudne spotkanie z Juventusem, no ale za darmo mistrzostwa Włoch nie dają. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład. Gramy na własnym stadionie, doping kibiców musi nas uskrzydlić. Bez przedłużania zaczynamy pierwsze spotkanie. Dobrze, tutaj Theo Hernandez biega do środka. Hernandez, fantastyczny rajd, podanie, Piątek. Jeszcze do Çalhanoğlu, ale ten fatalnie pudłuje. To była setka, ale niestety zmarnowana. Dobrze, tutaj Piątek, Çalhanoğlu ładnie obrócił się z piłką. Hakan dynamizuje tą akcję. Hakan indywidualnie, ale niestety Paul Lopez odbija to uderzenie i będzie tylko i wyłącznie rzut rożny. Dobrze, Diawara, zagranie do boku Spinazzola, Diego Costa. Diego Costa piętką, Diawara zablokowany, ale dobra poprawka, Costa prosto w Donnarummę i dobitka w boczną siatkę. To była setka, na szczęście. Gracz Romy to zmarnował. Oyarzabal podaje do Piątka, Krzysztof Piątek do Taliszki. Taliszka wypuszcza Oyarzabala sam na sam z bramkarzem Hiszpan i jeden do zera. Oyarzabal w tym sezonie jest niezawodny. Ładnie Taliszka, podaje do Bergwijna. Bergwijn, ależ on ma niesamowite przyspieszenie, zobaczcie jak odskakuje obrońcom. Bergwijn w polu karnym. Zwolnił, czy poda? Tak jest, Piątek efektownie, ale Paul Lopez fantastycznie go powstrzymał. Jeszcze Roma się nie poddaje, Diego Costa stara się zdobyć bramkę. Jeszcze Orta na pole karne, Diego Costa. Costa do środka, Diawara, tylko słupek. No gdyby to leciało w bramkę, Donnarumma byłby bez szans. Ale na szczęście był metalowy pręt, dzięki czemu zwyciężamy jeden do zera, skromne zwycięstwo, ale trzy punkty są na naszym koncie i to jest najistotniejsze. Statystyki, jeśli chodzi o zwykłe strzały, to wyrównane, ale jeśli chodzi o celne, to tutaj dominowaliśmy. Oyarzabal piłkarzem tego spotkania, Donnarumma trzy interwencje, Paul Lopez pięć, do bramkarzy ciężko mieć zarzuty. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu. Jak widzimy, nasza sytuacja w tabeli wygląda całkiem korzystnie. Nad Napoli cztery punkty przewagi, no i jeszcze zaległe spotkanie, a nad Juventusem sześć, ale mamy tyle samo rozegranych spotkań. I tutaj jakaś wiadomość, ale nie jest to istotna wiadomość, więc możemy skupić się na spotkaniu. Znowu na własnym stadionie, rywal dużo słabszy, więc trzy punkty muszą być nasze. Zaczynamy drugi mecz. Dobre podanie tutaj widzimy Bergwijn, łatwo opanował piłkę. Bergwijn, ależ się bawi tutaj z obrońcami, Holender schodzi do prawej nogi, Bergwijn nie uderzy, jednak strzela, ale Radu świetnie interweniuje. Jeszcze Kessie to zgarnia, Çalhanoğlu blokowany. No i gracze Genoi na chwilę tylko oddalają zagrożenie, akcja Milanu nadal trwa, ale do czasu.
Dobrze, tutaj Lerager, ależ się z nami zabawił. Sturaro do boku, Andersen, Ankersen oczywiście i tutaj Donnarumma świetnie interweniuje. No, mamy bramkarza Kozaka, jeszcze Fernandez to zgarnia, Sturaro. Mocno, ale Donnarumma jest naprawdę perfekcjonistą w swoim fachu i broni wszystko, co się da. Ładnie Calabria to opanował, czy zagra? Tak jest, do przodu, fenomenalne podanie. Bergwijn jest nie do doścignięcia i o to właśnie chodzi. Bergwijn w polu karnym piętką. Talisca zwiódł obrońcę. Anderson, Talisca, Bergwijn. Ależ się bawi, tańczy i zdobywa bramkę. Holenderska magia w polu karnym jest nie do powstrzymania. I mamy rzut rożny, Çalhanoğlu wznawia grę. Długo się zastanawia, co zrobić. Zagrywa na bliższy słupek. Wybita piłka przez Kwame, Musacchio to zgarnia. Zagrał do środka Oyarzabal, tylko słupek. A to powinno być dwa do zera. Dobrze Hakan, jeszcze odegranie Bergwijn. Piątek poczeka na Oyarzabala. Podał idealnie w tempo, no i tego Hiszpan nie mógł zmarnować. Milan na spokojnie prowadzi dwa do zera i bawimy się dalej. Jak widzimy jednak tutaj Genoa się nie poddaje, Dolberg! Cóż za uderzenie byłego gracza Ajaxu. Klasa, to mu trzeba oddać. Jeszcze idziemy po trzecią bramkę. Kessie, ładne podanie, Krzysztof Piątek. Piątek wyczekał Leon w polu karnym. Rafael Leon, Krzysztof Piątek dopełnia formalności. Myślę, że Genoa z tego wyniku już nie wróci. A nie, przepraszam, to Paqueta. No i mamy zwycięstwo. Nie wiem, czemu pomyliłem Piątka z Paquetą i ten na P, i ten na P. Czasem tak się zdarza. No i tutaj możemy sobie zobaczyć statystyki, pełna dominacja Milanu, ale wynik już tego tak do końca nie oddaje, bo Genoa potrafiła zamienić swoje sytuacje na bramki. Dolberg kapitalnie uderzył, no i trzeba mu to oddać, zdobył ładną bramkę. Donnarumma dwie interwencje, Radu sześć, Rumun dwoił się i troił, ale nas nie powstrzymał. Przechodzimy dalej. Drugie spotkanie za nami, sytuacja w tabeli wygląda znakomicie. sześć punktów przewagi nadal nad Juventusem, siedem nad Napoli. No i możemy teraz kontrolować to, jak będzie układała się końcowa tabela Serie A, jeśli oczywiście będziemy prezentować swoją grę i nie będziemy głupio tracić punktów. Mecz na wyjeździe ze Spal, no rywal, którego musimy ograć, więc bez przedłużania zaczynamy to spotkanie. Dobre tutaj podanie na skrzydło, widzimy Sala. Próbuje wykiwać naszych zawodników i mu się to udaje. Valdifiori, ładne opanowanie piłki. Petagna zagrał do Palocciego, ale ten uderza prosto w Donnarummę i Włoch nie miał prawa tutaj popełnić błędu. Dobrze Kessie dynamizuje naszą akcję. Kessie, ładne podanie, Krzysztof Piątek. Piątek, ależ błąd obrońcy! Piątek jest już w polu karnym i zdobywa bramkę, strzał po krótkim rogu, czyli klasyka w FIFA dwadzieścia. Kessie, ładne podanie, Krzysztof Piątek, Çalhanoğlu, Hakan, piłka na lewej nodze, broni bramkarz, no i niestety Spal w posiadaniu piłki.
I koniec tego spotkania. Skromne zwycięstwo jeden do zera. Nieważne ile wygrasz, ważne, żeby trzy punkty były na twoim koncie. Wysokość tego wyniku nie może być dla nas jakaś bardzo satysfakcjonująca, ale na koniec sezonu będą nas rozliczać z ilości zwycięstw. Tutaj widzimy Donnarumma jedna interwencja, Berisha trzy. Bramkarz bronił dobrze, no ale reszta drużyny grała przeciętnie. Przechodzimy dalej. Trzecie spotkanie za nami. Juventus jak na złość i Napoli nie chcą stracić punktów i cały czas mamy dość skromną przewagę, patrząc na to, że wygraliśmy dwadzieścia sześć spotkań na dwadzieścia dziewięć, a nasza przewaga wynosi zaledwie sześć punktów, więc to jest naprawdę mało. Gdybym był w gorszej formie, no to pozycja lidera nie byłaby dla mnie. A teraz zaczynamy czwarte spotkanie. I mamy rzut wolny, zobaczmy, Hakan podchodzi do piłki. Hakan Çalhanoğlu mocno uderza, ale niestety Strakosza zbija tą piłkę na poprzeczkę. Cóż za interwencja. Talisca, indywidualna akcja Brazylijczyka, wreszcie podał Steven Bergwijn. Bergwijn rozpędza się skrzydłem, ale obrońca jest dość dobrze przygotowany kondycyjnie. Ale teraz mu Holender odskoczył, Bergwijn. Indywidualna akcja, zamieszanie w polu karnym. I tylko słupek. Coś nas dzisiaj pręty nie lubią. Dobrze, tutaj Çalhanoğlu zagrał do Oyarzabala. Hiszpan biegnie skrzydłem, Leiva. To nie jest ta klasa biegowa, więc mamy bardzo dużą przewagę. Lucas Leiva oczywiście nie dogonił Oyarzabala. Oyarzabal do środka, Çalhanoğlu. Jeszcze Krzysztof Piątek, Krzysztof Piątek! I broni Strakosza. Cóż za występ albańskiego bramkarza. Magia. Poulsen, ładna akcja Duńczyka, Yusuf Poulsen i słupek. Oj, wreszcie pręty są po naszej stronie. Było blisko pięknego gola. I to spotkanie kończy się remisem. Bohaterowie Strakosza i pręty, nie oszukujmy się. Jak nie bramkarz Lazio, to metalowe pręty. Nas oczywiście też raz uratował słupek, o tym trzeba pamiętać. To była jedyna szansa Lazio, ale sam strzał, stadiony świata. Na szczęście pręcik wreszcie zmienił właściciela i był po słusznej stronie. Przechodzimy dalej. Cztery spotkania za nami. Tutaj możecie się przyjrzeć, kto jest liderem, jeśli chodzi o klasyfikację strzelców. No ale dla nas bardzo zła wiadomość, bo Juventus wygrał swoje spotkanie, więc nasza przewaga stopniała do czterech punktów. I mecz ze starą damą będzie tak naprawdę o wszystko, bo jeśli przegramy, to nasza przewaga stopnieje do jednego punktu. I wtedy tak naprawdę liga rozpocznie się od nowa, a do tego nie możemy dopuścić. Zaczynamy to hitowe spotkanie. Mecz na szczycie Juventus-Milan. Zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko z tego spotkania. Rabiot, fenomenalne podanie do Ronaldo. Cristiano broni to jednak Donnarumma. Powstrzymał portugalskiego gwiazdora Acuna, Cristiano Ronaldo. Acuna. Jeszcze wycofanie piłki, Miralem Pjanic. Pjanic powstrzymany, Calabria, złe wybicie, Cristiano Ronaldo. Łatwo Calabria.
No, powiem szczerze, popełnia błędy, ale jednak ostatecznie Portugalczyka powstrzymuje Hakan Çalhanoğlu, świetnie do Oyarzabala. Kontra Milanu. Widzimy dwa na dwa, Oyarzabal odskakuje obrońcom i zdobywa bramkę, Szczęsny pokonany. I Milan wychodzi na prowadzenie. Brawo, Mikel Oyarzabal. Dybala ładnie na skrzydle zwiódł naszych obrońców. Wycofanie Danilo, centruje, Pjanic przegrywa główkę, Ronaldo zgarnia tą piłkę. Acuña, jest jeszcze tutaj Paulo Dybala. Argentyńczyk tańczy, nasi nie są w stanie go powstrzymać. Marcelo! I mamy bramkę na jeden do jednego, ależ strzał Brazylijczyka. Wiadomo, ofensywa to jest jego bardzo mocna strona. Theo Hernandez. Hernandez wyczekał Oyarzabal, który ma fenomenalny mecz dzisiaj. Oyarzabal w polu karnym i poprzeczka. Pręty, bądźcie jednak po naszej stronie, proszę was. Rabiot, ładne podanie, Dybala. Poczekał, zagrał do Rabiot, ten jest w polu karnym, podaje na pustaka, ale Musacchio uprzedza gracza Juventusu i Donnarumma ma piłkę w rękach. Dobrze, Theo Hernandez napędza naszą akcję, Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu bierze grę na siebie, Oyarzabal, Theo Hernandez. Hernandez wbiega w pole karne. Hernandez czy to wykończy? Nie. Co jest z tymi prętami? To już przestało być śmieszne. Jakieś dwa pręty temu. Matuidi dobrze podał Cristiano Ronaldo na pole karne. Pjanic zablokowany. Ronaldo jeszcze doszedł do bezpańskiej piłki, ale Donnarumma mu ją wygarnął. Gdyby nie nasz bramkarz, byłoby z nami źle. No ale gdyby Juventus nie miał prętów, to z nimi byłoby źle. Więc się równoważy. Nasz bramkarz świetnie broni, a ich ratują pręty. Każdy coś ma. Bergwijn, dobre tutaj podanie, widzimy, rozpędza się. Jest już w polu karnym, Bergwijn, świetna centra i Piątek, Pio, Pio, nie zawodzi w najważniejszym momencie tego sezonu. Zdobywa bramkę na dwa do jednego. Juventus jednak walczy do samego końca. Cristiano Ronaldo, świetne podanie, Acuña na skrzydle. Acuña dogrywa po ziemi, Theo Hernandez popełnia błąd, Danilo na wiwat na szczęście. No i ten strzał nie mógł tam zagrozić. Zwycięstwo dwa do jednego i nasza przewaga wzrośnie do siedmiu punktów. Coś cudownego. Powiedzmy sobie szczerze, to spotkanie było bardzo fajne. Szkoda tych prętów, bo już naprawdę te pręty powoli zaczynają mnie denerwować. Tyle prętów z Lazio, tyle z Juventusem. Czasem nas też uratują, ale jednak rywali ratują częściej. No i to mnie denerwuje. Szczęsny zero interwencji. To nie był jego mecz. Przechodzimy dalej. Piąte spotkanie za nami. Jak widzimy, przewaga nad Juventusem siedem punktów, nad Napoli tylko pięć, więc jak widzimy, niepostrzeżenie ta drużyna tutaj walczy o drugie miejsce, a może i nawet o pierwsze, kto wie, jak będą mieli dobrą końcówkę sezonu, to wszystko może się zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. Hellas, Lecce i Brescia kochają strefę spadkową i nie zamierzają się z niej wydostawać. Następny odcinek to mecze z Napoli, Parmą, Bolonią, Sassuolo i Atalantą Bergamo. No powiem szczerze, ciekawy zestaw rywali. Mam nadzieję, że wszystkie spotkania wygramy, bo koniec sezonu już jest coraz bliżej. I mam nadzieję, że zakończy się happy endem. Ten sezon oczywiście. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!